Cześć, siemano widzowie, z tej strony Witek, sorry za odgłosy w tle, a mianowicie od dzisiaj już jestem, przepraszam, że źle napisałem, ale ja jestem nie Witex Lace, tylko Witex Cheetos i słuchajcie, z tej strony Witex Cheetos i słuchajcie, widzowie, kupiłem prototypa, tak, zebrałem na niego w 2-3 dni, dlatego nie było długo odcinków, czy to się nagrywa, tak. No i mamy, jak wiecie, mamy już Pattersona, czyli najlepszy rewolwer w całej grze. Uwaga, jak się prezentuje. Ja może grafikę zmienię, żeby nie mieć lagów na filmie. Tak on wygląda. Ogólnie Patterson Navy ma mój, ma serial 23K. Ten ma z 3000, czy tam 30 serial. Chwila, ja policzę. Nie, ma serial 30 tysięcy. No i kupiłem też prototypa, który jest moim zdaniem dobry, to jest dobre łącze z Pattersonem. Kupiłem go za 116 tysięcy. Teraz w Auction House. Niestety Pattersona kupiłem od typa, bo jak wiecie, w aukcji go jest ciężko kupić. Tam przynajmniej 23K serial. I uwaga, teraz wam pokażę, jak to działa z prototypem. Uwaga, strzelamy. Strzelamy na przykład, tutaj jest przeciwnik. Strzelam się z nim. No nie? I skończy nam się ten, jak to się nazywa? Patterson i strzelam je później z tego. No bo jak wiecie, to szybko się ładuje. Ja recenzję teraz opowiadam. Tak, szybko się ładuje, szybko strzela, ma prawie 100% celność. Tak jak mówię, szybko ładuje się, szybko strzela, ma 100% celność. A Patterson, uwaga, trzeba raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 sekund. Czekajcie, jeszcze raz to mogę przetestować. Ile czeka się na przeładowywanie go? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 sekund, aż się przeładuje Patterson. Także, a to, uwaga, to szybko strzela. Jak wiemy, to szybko strzela. Raz, dwa. 2 sekundy i jest przeładowany. Uwaga. Mam też Gujkot Chain Pistol, ale oczywiście on jest śmieciowy. To jest najbardziej śmieciowy pistolet w całej grze. No i uwaga, uwaga, zaprezentuję wam, jak to działa. Znaczy teraz zaprezentuję wam to na szybko.
Na szybko wam to prezentuję. Tutaj jest przeciwnik, nie? Uwaga. I teraz na przykład strzelam tak. Teraz szybko tak. I strzelam do niego z tego. Także widzowie, to jest dobre połączenie. Go mam pod trójką. Pattersona mam pod dwójką, bo oczywiście musimy go mieć zaraz obok siebie. Więc widzowie, polecam wam, zbierajcie sobie. Ja w 3 dni uzbierałem na prototypa. W Pattersona 5 dni, ale kolejne 5 dni czekałem, aż będzie w aukcji, ale bym go miał wcześniej, jeśli bym się stradował. Ale uwaga, i się stradowałem. No nie wiedziałem, że jest takie coś jak trady. No a jak widzicie tutaj, o, i to jest ten typ, co mnie przebijał cały czas. I on próbuje kupić. Ja kupiłem za 116 tysięcy. Widzowie, na co następne zbieramy? Następna rzecz, na którą zbieram, uwaga, Lancaster. Za 3 dni może się pojawić odcinek z Lancastera. Ja może teraz z kimś se duele tu porobię. Widzowie, tutaj na tym całym odcinku wam wszystko powiedziałem o nim i o Pattersonie, bo to dobre połączenie. No i widzowie, to tyle chyba, co chciałem powiedzieć. O, i w ogóle ma nazwę Fast Firing Automatic Pistol. Jak widzicie, jest dobry. Tak samo jak Patterson. Patterson to jest w ogóle najlepszy rewolwer w całej grze. Teraz zbieramy na Lancastera, później chyba będę sobie skarbów szukał i na końcu chyba na Spitfire'a będę wydawał. I chyba to jest już wszystko, co mam w tej grze. Oczywiście Guikodnego. A, jeszcze Martini Henry spróbuję zdobyć jakoś. Mam kilka części, więc chyba nie zdobędę Martini Henry. Ale harmonika Rywali też jest dobra. Więc polecam harmonikę Rywali na sam początek, jeśli nie macie Martini Henry. Uwaga, muła nie kupujcie, chyba że do sparingu. Jak coś, to ja kupię Lancastera do sparingu. Więc zawsze jak chcecie sparring, to po prostu zamieniajcie sobie prototypa wtedy na Lancastera i tyle. Albo jak idziecie do cave'a, to ubieracie Lancastera i Lancasterem kogoś w cave'ie rozwalacie, nie? Ja tego nie popieram, ale czasami tak robię. Widzowie, mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Nareszcie, kurde, te dwie bronie, które tak długo czekałem. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że taki w sumie krótki odcinek wam się podobał. No i co, nara. Idę robić duele.